Strażacy szli tam, gdzie tylko mogli znaleźć rannych. Szli, nie patrząc na to, że i oni mogą stracić życie.
Ci, którym się udało, mówią o cudzie.
Trzymaj pan to z tamtej strony, trzymaj!
Ratownicy, wśród nich strażacy, żandarmeria, goprowcy, toprowcy, przybyli z całego kraju. Rozpoczynają walkę z czasem.
Którzy mówią, że te
Ulice miast budynków o znacznie
dużej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem znajduję się na terenie Międzynarodowych Targów w Katowicach. Obiekt w dużej mierze opuszczony już od 15 lat ze względu na tragedię, jaka tutaj się przydarzyła.
Dachu katowickiej hali było około 50 cm zmarzniętego śniegu. To on mógł być przyczyną tej tragedii.
28 stycznia, rok 2006. Godzina około 17:15. Na terenie Międzynarodowych Targów w Katowicach odbywały się targi gołębi pocztowych.
Powietrza wypychanego spod tego dachu, spadające te klatki pod wpływem tego powietrza i potem to już tylko.
Na terenie potężnej hali przebywało blisko 700 osób i właśnie w tym momencie dach hali po prostu runął ze względu prawdopodobnie na wadliwą konstrukcję.
Opisane, służyły jako bardzo istotny materiał dowodowy dla postępowania, które w tej sprawie zostało wszczęte, bo przecież wszczęte musiało być.
Błyskawicznie w okolicy rozległ się potężny hałas pojazdów sanitarnych, które pędziły w to miejsce.
Ratownicy, wśród nich strażacy, żandarmeria, goprowcy, toprowcy. Po 3 minutach dojeżdżają pierwsze karetki. W gruzowisku strach, walka o życie, próba ucieczki.
W całej katastrofie rannych niestety pozostało blisko 100 osób. Niestety pojawiły się również przypadki śmiertelne. Dokładnie 65 osób nie przeżyło tej tragedii. I właśnie za mną znajduje się pomnik upamiętniający całą tragedię. Na całej jego długości mamy wypisane imiona i nazwiska wszystkich osób, które niestety nie przeżyły tej tragedii. Widzimy również kraje pochodzenia, skąd ci ludzie pochodzili. Jak możemy dostrzec, nie byli to tylko Polacy, byli również to Węgrzy, Niemcy.
Wszystkie dzienniki rosyjskiej telewizji i stacje radiowe na pierwszym miejscu podają informacje o tragedii na Śląsku, podkreślając, że jest to największa katastrofa w najnowszych dziejach Polski. Zwracają uwagę, że prezydent Putin wysłał do Warszawy depeszę kondolencyjną, w której w imieniu własnym i wszystkich Rosjan wyraził współczucie polskiemu narodowi.
Liczba zabitych.
Zaczęła się walka z czasem i walka o życie. Dobrze wiedział, że i zimnie tym znaczy życie w miejscu.
Spacerując po terenie byłej hali, słysząc wyłącznie cichy deszcz i kruszący się pod butami lód, w głowie wciąż tkwiły fragmenty mrożących krew w żyłach historii ocalonych, których można doszukać się w sieci. Świadkowie przypadków śmiertelnych ludzi, którzy odeszli od swojej rodziny.
Strażacy szli tam, gdzie tylko mogli znaleźć rannych. Szli, nie patrząc na to, że i oni mogą stracić życie.
Opowieści rodziców, którzy w obstawie dzielnych strażaków poszukiwali swoich dzieci pod gruzowiskiem. Czy chociażby chwytająca za serce historia pewnego pana, który mimo upływu lat nie jest w stanie uwierzyć w to, że już nigdy nie zamieni zdania ze swoim rodzeństwem.
O pierwszej w nocy było tu 1300 ratowników. Strażacy, policja, ratownicy górniczy, toprowcy i goprowcy, lekarze.
To tylko część wywołujących łzy w oczach historii świadków jednej z większych katastrof budowlanych w naszym państwie.
Na 15-stopniowym mrozie ludzi pod gruzami szukali też ratownicy z psami.
Większość psów w takich akurat warunkach nie była. Tu jest jednak bardzo dużo osób.
Ten budynek o trójkątnych kształtach to zasadniczo jedyne miejsce na terenie całych targów, do którego będziemy mogli jeszcze zajrzeć. Jego sama budowa jest bardzo ciekawa. Miejmy nadzieję, że w środku będzie równie ciekawie. Zobaczmy.
Tak zatem prezentuje się jedna z zachowanych hal tego ogrodu. Spodziewałem się, że żadnego wyposażenia już tutaj nie znajdę, aczkolwiek zachowały się przyczepy, wózki czy jakiś element z czasów świetności jednakowoż. Warto na pewno zwrócić uwagę na klimat panujący w tym miejscu, ze względu na to, że oprócz grobowej ciszy bardzo mocno słychać krople spadające z sufitu i uderzające o ziemię. Będąc samemu, można się nieźle przestraszyć. Po prostu takie dźwięki zwyczajnie przypominają morskie kroki. A kierując się na drugi koniec hali, odnajdujemy takie stanowisko robotnicze. I oprócz biurka, drukarki oraz rozwalonych foteli zachowała się taka ciekawostka jak stary telewizor Merkur 2 Tesla. No proszę, takiego znaleziska tutaj dzisiaj się, przyznam, nie spodziewałem. To już klasyka. Tutaj jeszcze widzę masę papierów na ziemi. Chętnie zajrzę, co na nich się ciekawego znajduje. Proszę bardzo. Jakieś zapisy, jakieś nazwiska, także tego nie będę oczywiście publikował, ale na pewno są to papiery pochodzące jeszcze z czasów świetności obiektu. Jakiegoś rodzaju instrukcje, coś związanego z datami. Jest tutaj bardzo sporo kartek z różnego rodzaju wycenami. Są jakieś daty, podane kwoty, ale jednocześnie nazwiska różnych ludzi, zatem oczywiście tego publikował nie będę.